130, tyle bym dał. To są 100.
No szkoda i 50 słońca.
Nie, to tyle.
Zobacz, czy to jest legit. Legit.
No dobra. To wardynka.
Ale no nie wiem, czy chcesz, bo to jest, ona ma takie mega zużycie.
A to mów, mówię, że są całe.
Nie, nie mówiłam. On mówi, że są całe. Ona, no nie, ona chyba jest, no może być na raz chyba.
No. Ej, kto ma z was do zaoferowania dynka? Czekajcie, już odpalam komputer, już muszę przeczytać czat.
A chcesz jakiegoś innego trade'a, coś innego?
Jest te same dynki albo werble.
7, on jest na energię.
Pokaż do ręki.
No, nie mam.
Mhm.
Ja byś łuk ksenowy 106, 130?
No jak ma... Możliwe. Co?
A może upiór 130 albo żądło 130?
Oj. Nie wiem.
Żądło jest na energię. Ja ci mogę wyrzucić tu żądło.
No dobra.
No to co za to?
Czekaj. Weź to do ręki, bo nie widziałem.
Jasne.
Miałem takie coś 144.
A
Masz trapy? Mam trapy.
pociąg do bólu 130? Wziąłbyś?
Co?
Wziąłbyś pociąg do bólu 130?
A masz 144 coś?
Mam tylko to nocturno, ale nie dam. Sorry.
No to chcę trade'a za niego, jak chcesz.
Ej, ja mogę się 144.
A garłacz 130?
No, to ja bym chciał trade'a potem, zaraz.
A nie, bo ja ci dam.
Chcecie trade'a?
No ja zaraz, zaczekaj, bo ja nie chcę tego, ja sobie pójdę. Diablo Mistrz. Co to jest?
<laughs> Ja to zaprosiłem, nie wiem.
Ja mam grabarze albo grabarze 130, super sieczkownice 130, stukacze 130, nokturne 106.
Co chcesz?
To chcesz trade'a ze mną? Z tą pumą?
Ja chcę... O, widziałem, że to masz dynkę. Masz dynkę, co nie? Ja chcę trade'a. Za każdą dynkę, jaką masz w ekwipunku.
Ale kto, ja czy on?
Tak, ty, chodź, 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 chodź. Zaraz dostajesz budo. Chodź. Ja czekaj, bo coś piszę.
Ja wolę się u ciebie tradować, jakby co.
No, chodź. No to...
Ale ja się wolę u siebie tradować.
A czemu?
Ale on ma live'a, diabeł.
No bo tak. No i co mnie to obchodzi? Ja się u siebie tylko traduję.
No to dobra, jak nie chcesz, to nara.
Ej, no to chodź do mnie.
Nara, nara.
To jest nie moja...
Nara, nara. Jak nikt nie chce trade, jak on chce u siebie, to on chce idzie do siebie.
To ja nie mogę edytować. W ogóle nie mogę nic zbudować, halo.
Ej, pingwin, halo.
No halo. No halo, no. To ktoś dołączył.
No to za co chcę, no to co chcesz trade'a?
A po co ci interesuje? Po co ci... Ale co cię interesuje mocy? Nie wiem, mam tam dużo mocy. Lepiej? Mam dużo mocy. Po co ktoś... Czemu tu ktoś zniszczył? Pytam się.
Ej, łyba, łyba! Chcesz ze mną trade'a?
Nie, chyba że ze mną chcesz. Ze mną, ja mam więcej broni. Chcesz ze mną?
Nie, ja mam więcej, ja mam więcej.
Ile masz broni? Ile masz broni 130 w ekwipunku?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 9, 4, 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 44.
A słabo, już wygrałem, bo mam 100. No i easy, bo mam reszta, bo mam jeszcze 30 broni, ale reszta... A nie! Bo mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 5 broni, więc mam 5, jeszcze na dole mam z 3 dynki, więc to będzie 8, więc znaczy, że mam 122 bronie, 130 w ekwipunku. To chcesz ze mną trade'a? Ja bym chciał tego, bardzo bym chciał... A to ja ci nie będę potrzebny, bo ja mam 20, bo ja mam 32 moce. Nie, nie, nie mam.
No to ze mną róbcie chcesz.
Halo, łyba, ja chcę trade'a za dynię, a masz dynię na energię, a ja chcę, masz jakąś dynię oprócz na ogień?
Biorę.
Masz dynię oprócz na ogień? Masz dynię? Oprócz na ogień, ale oprócz na ogień, bo ja nie chcę właśnie na ogień, ja chcę na energię, na naturę lub na... Czekaj. Nie niż. Masz.
On napisał z ręki do ręki.
No spoko, czekaj, on gdzie napisał z ręki do ręki. Spoko, ale ja chcę dynię na energię, albo na naturę, albo na wodę.
I poszedłem skina zmienić. Siema, Łeba. Łeba.
Ja nie mam jakby ci pomóc misjami tamty, bo ja mam 32 mocy.
Ej, weź kiknij nerki, bo on wyszedł.
Kogo?
Tego nerki, bo on wyszedł. Jest napisane.
Ej, halo, łyba, chcesz trade'a? Świąteczna łyba.
Ich każdy stawia subik.
On chce trade'a, zobacz. Ej, ej, pingwin, zobacz, się na siebie.
Nie wiem, bo tak chcę. Ej, masz dynię?
Ej, za tobą, pingwin, za tobą.
Ej, masz dynię? Masz dynię albo na energię, albo na wodę, albo... A na co masz dynię? Masz dynię ogólnie? Masz dynię?
Na ogień.
Ja mam słońce. Ja mam. I on też ma. Więc sobie wybierz, kogo chcesz. Czekaj.
Ej, policz Venom, jaki masz kilof?
Czy...
Jaki masz kilof? Weź pokaż kilof, policz Venom. Pokaż kilof.
O, ja chcę taką. Legacy to jest? Legacy? Tak? Legacy? Mogę trade'a? Tak czy nie? To chodź.
On napisał, ile masz słońca. On napisał, ile masz słońca.
To zaraz będzie. Ile słońca? No a ile byś chciał?
Ile dasz to?
A ile byś chciał za taką dyńkę? Napisz, ile byś chciał. Nie, a ile ty byś chciał?
Podaj ty, napisał.
Family content. <laughs> No, ile byś chciał słońca?
On napisał, ty podaj.
No wiem, tylko że ja dokładnie nie wiem, ile on by chciał, więc... Ale on jest użyta, czy nie?
On napisał 350.
Ona jest użyta? Czekaj.
On napisał trochę.
Napisał trochę.
No wiem, że trochę, ale nie wiem, czy mi się to opłaca 350. Bo ja nie wiem, czy tyle mam. No szukam kogoś na ratowanie świata, na przykład na trade'a, albo na misję, albo na coś. No ale czekajcie.
Napisał szybko.
Nie mam, nie, dobra, to nie. Nie chcę. Dobra, idziemy na RS-a, znaczy
Na co idziemy? Ej, pingwin, na co idziemy? Halo.
na misję.
Dobra.
Pomożesz mi jeden.
A ja chciałbyś krafta na drzewko światła?
A ile mocy?
Jesteś...
Wiem, że z widzami, znaczy, że ja duo zrobię zaraz z nim, ale teraz sobie pójdziemy na misję, a potem sobie pójdziemy na duo, może być? Dobra, to czekajcie.
Ja mam zmienić drzewko światła na siłę natury, czy nie?
Proszę?
Mam zmienić drzewko światła na siłę natury?
O kurde, ja nie wchodzę.
Mogę zmienić siłę